Jeżeli chodzi o znak zodiaku bliźnięta, to tutaj tak, na pewno, na pewno moi Państwo, jeżeli chodzi o uczucia, będziecie chcieli zdominować nowego partnera. Będziecie chcieli tutaj trochę, mm, że, że tak powiem, nie ubez, nie, nie ubezwłasnowolnić, ale tak, jakby to Wam powiedzieć, mało będziecie mieć wolności w związku. Jeżeli wchodzicie w związek teraz z bliźniętami, jakikolwiek, to uważajcie na to, żeby partner czy partnerka po prostu tutaj was, was taką swoją niezdrową energią zaraziła. I widać tutaj manipulację, widać tutaj swoją zaborczą stronę i jest cesarz w przyczynie problemu, co oznacza brak bezpieczeństwa u drugiej połówki. Może być brak bezpieczeństwa spowodowany na przykład brakiem pieniędzy, spowodowany na przykład tym, co się dzieje. Teraz tak, jeżeli chodzi o kartę królową e, denarów, e, uważaj, drogi bliźniaku, na koziorożca, bo może mieć ogromny wpływ na ciebie w tym miesiącu i może tutaj być nieuczciwy w stosunku do ciebie. U bliźniąt widzę zmianę pracy na taką bardziej pracę rozrywkową, typu kluby, typu właśnie mm, barmaństwo, typu właśnie praca w wesołym miasteczku, trzy kielichy, takie wiecie, rozrywkowe prace. Mm, właśnie, czy też po prostu e, prace związane z działalnością artystyczną, bo mamy tutaj trójkę kielichów, to jest trochę taki artyst. E, jeżeli chodzi o bliź-, u bliźniąt, ja tutaj widzę właśnie przewagę, dominację nad partnerem, co jest w minusie i to jest bardzo niedobre. Będziecie go chcieli zatrzymać na siłę. Nic dobrego, nic dobrego. Dlatego tutaj jako królowa denarów skup się na sprawach finansowych, a niekoniecznie na, yy, na tych właśnie Na kontroli, tak? Na kontroli. Teraz tak. Dla bliźniąt, które są wolne, mają szansę poznać kogoś, ale mogą zostać oszukane. Mogą zostać oszukane. Uważajcie na pieniądze, uważajcie, komu pożyczacie te pieniądze, bo tutaj może być nieciekawy. Jeżeli chodzi o trójkę kielichów, to tutaj dobry czas właśnie na spotkanie się ze znajomymi, na imprezy, na właśnie wyjazdy, czyli możecie gdzieś też wyjechać. Oraz również tutaj przy karcie mocy będą to wyjazdy na przykład w integrację gdzieś po prostu. Jeżeli chodzi o zdrowie, zwróciłabym uwagę w miesiącu sierpniu na zatoki i zwróciłabym uwagę na złe diagnozy lekarza, o czym mówi siedem mieczy. Jeżeli chodzi właśnie o partnerstwo dla bliźniaka, nie widzę tutaj, yy, nie widzę tutaj jakichś nowych, yy, nowych właśnie relacji, jeżeli jesteśmy wolni. Będziemy chcieli się bawić, będziemy chcieli oczywiście randkować, ale nic na poważnie, na dłuższą metę z tego nie będzie. Na co mamy uważać? Na choroby typu przeziębienia, typu złamania. Karta wisielca również mówi o, o takiej rutynie. Będziemy też uciekać od rutyny. I właśnie wisielec możemy być trochę zawieszone w wielu sprawach. Część z Was będzie prawdopodobnie szła na urlopy, o czym tutaj jest ostrzeżenie, żeby jeszcze nie iść na ten urlop, bo to nie jest dobry czas właśnie na, na urlop, ta pierwsza połowa sierpnia, a za to druga jest. I piątka mieczy odwrócona, e, nagroda za kłamstwo. E, jeżeli będziecie kłamać, to z tego kłamstwa uzyskacie nagrodę. To znaczy, e, musicie uważać głęboko na swoje słowa, co mówicie, jak ranicie, co czynicie, co mówicie, dlatego że słowa mają tutaj wielką moc i możecie przypadkiem kogoś po prostu zranić. Więc tutaj będziecie przyciągać do siebie słowem, niekoniecznie właśnie mm, kontrolowane, bardziej takie niekontrolowane. Uważajcie na agresję, bo tutaj też może się pojawić wokół Was kilku nieuczciwych ludzi, to uważajcie po prostu, żeby się z kimś tutaj nie pobić. To tyle.